Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem. Powiem Wam, że mam wrażenie, że ostatnio tagi całkowicie gdzieś z YouTube'a zniknęły. No dobra, może nie całkowicie, ale jest ich niesamowicie mało. A pamiętam kilka lat temu, 5, 7, kiedy tagi na YouTube były niesamowicie popularne, więc pozwólcie, że sama siebie dzisiaj <laughs> otaguję i nagram dla Was właśnie tag pod tytułem Perfekcyjna Pani Domu. Ostatnio jest mi ta tematyka niesamowicie bliska, bo jak wiecie, zostałam mamą, jestem na urlopie wychowawczym, teraz przede wszystkim zajmuję się właśnie domem. Natomiast mieszkam sama już też od wielu, wielu lat, więc mimo wszystko dobra. Za panią domu mogę się uznać, natomiast za perfekcyjną? No, <laughs> powiedziałabym, że raczej nie. Staram się być perfekcyjna, natomiast perfekcjonistką nie jestem. Mamy tutaj w tym tagu 10 pytań. Tak, 10 pytań. Moje pytania pochodzą od niesia25. Nie wiem, jak powiem, jakoś po prostu pałam do niej niesamowitym sentymentem, więc od niej wzięłam właśnie, z jej filmu wzięłam pytania, więc jedziemy. Pytanie numer 1. Dwa obowiązki domowe, które lubisz robić w domu. Powiem Wam, że ja mam całkiem sporo takich właśnie obowiązków, które lubię wykonywać. Przede wszystkim bardzo lubię odkurzać. Jakoś mnie to uspokaja. Nie wiem, ciężko mi to wyjaśnić. Po prostu lubię odkurzać. Że mam odkurzacz bezprzewodowy, jest to niesamowicie szybkie. Nie muszę się męczyć, wiecie, z przepinaniem kabla do jednego gniazdka, potem do drugiego. Mam odkurzacz właśnie bezkablowy, jest to szybkie, łatwe, wygodne, dlatego dlaczego miałabym tego nie lubić. Więc odkurzanie tak. I co jeszcze lubię robić? Że mam syna i on już teraz bardzo, bardzo szaleje z zabawkami, to lubię sprzątać jego pokój. On jest jeszcze za malutki, jeszcze nie wiem właśnie, że trzeba sprzątać po zabawie swój pokój, więc na razie ten obowiązek należy do mnie. Ale mam nadzieję, że przez to, że my z Aleksem pokazujemy Niko takie dobre wzorce, właśnie, że sprzątamy, że u nas jest czysto, to Niko szybko podłapie temat i <laughs> sam będzie sprzątać właśnie u siebie w pokoju. Natomiast co jeszcze lubię robić? Wymieniłam dwie rzeczy, ale naprawdę obowiązków domowych, które lubię, jest zdecydowanie więcej. Lubię zmywać naczynia, mimo że mam zmywarkę, czasami mi się zdarza, że jakieś duże właśnie garnki czy też patelnie zmywam ręcznie, nie ma to dla mnie żadnego problemu. Pytanie numer 2. Dwa obowiązki domowe, których nie lubisz robić w domu. Trochę też tego jest. Bardzo nie lubię wycierania kurzy. Staram się mieć w domu jak najmniej bibelotów, mimo że jestem freakiem na punkcie dekoracji, wszelkich ozdób domowych, właśnie szczególnie sezonowych. Teraz się zbliża jesień, więc ja bym sobie, wiecie, wystawiła jakieś dynie, jakieś, nie wiem, girlandy z liści, różne inne pierdoły. Staram się tego nie robić w dużej ilości, bo potem najgorsze jest właśnie to <laughs> wycieranie z kurzu, więc nie lubię wycierać kurzu. I co jeszcze, czego nie lubię robić?
Nie wiem, szczerze powiedziawszy nie wiem. Teraz mi tak oczywiście nie przychodzi na myśl. Nie lubię wycierać klatki schodowej, więc u nas w domu to robi Alex. Więc tak, jeżeli można to podciągnąć pod obowiązek domowy, to nie lubię wycierać klatki schodowej. Czy lubisz gotować? Pytanie numer 3. Czy lubisz gotować? Jaka jest Twoja popisowa potrawa? Uwielbiam gotować. Jeżeli śledzicie mnie na kanale vlogowym, to ja Wam często pokazuję różnego rodzaju przepisy i pokazuję, co gotuję na obiad i pokazuję czasami śniadania, ale najczęściej pokazuję jakieś takie przepisy, gdzie coś piekę, robię jakieś desery, więc tam możecie zobaczyć, że ja po prostu uwielbiam piec, gotować. A czy mam jakąś popisową potrawę? Jeszcze nie było mi dane przed kimś się pochwalić, że potrafię gotować, więc nie mam takiego dania. Robię, gotuję różne rzeczy, więc ciężko mi określić jakieś jedno konkretne danie, takie popisowe, że jakby przyjechała, nie wiem, <laughs> królowa Anglii, to bym mogła jej to zaserwować. Nie, raczej czegoś takiego nie mam. Pytanie numer 4. Podziel się dwoma trikami a'la perfekcyjna pani domu. I powiem Wam, długo rozkminiałam to pytanie, bo chciałam się oczywiście do tego tagu troszeczkę przygotować. Jedziemy oczywiście na żywioł, natomiast mimo wszystko jakieś takie konkrety też chciałam sobie ułożyć w głowie. I powiem Wam szczerze, że ciężko. Mam trik, jeśli chodzi o pranie, ale wydaje mi się, że dużo pań domu tak robi. Ja jak wieszam mokre pranie na wieszaku, to zanim coś powieszę, strzepuję to kilka razy, naciągam, w sensie nie żeby naciągnąć ubranie, wiecie, żeby odkształcić je, ale naciągam na przykład nogawki u spodni, tak, na szerokość, na długość, wiecie. I dzięki temu unikam sterty prasowania. To jest naprawdę niesamowicie dla mnie wygodne. Jak dużo czasu poświęcę na powieszenie właśnie na wieszaku prania, jak zajmę się tym z uwagą, nie tylko byle jak, byle jak, tylko rzeczywiście ładnie wszystko rozwieszę, szczególnie skarpetki, wiecie, to wtedy po pierwsze ściąganie prania jest niesamowicie szybkie i po drugie właśnie nie muszę prasować za wielu rzeczy, więc to jest naprawdę super, natomiast wydaje mi się, że wiele pań domu tak robi, więc powiedziałabym, że jest to porada a'la pani domu, a nie perfekcyjna pani domu. Natomiast druga taka porada, trik, ja, możecie mnie uznać za wariatkę, ale ja wieszam pranie w konkretnym systemie, <laughs> naprawdę. Wiem, że to teraz zabrzmiało niesamowicie głupio, ale ja po prostu mam wieszak na pranie taki tradycyjny, nie jakieś tam stojące, takie wiecie, piramidy i tak dalej, coś takiego w pionie. Na przykład Ikea ma coś takiego, potem są jeszcze takie na krzyż, że wieszacie, takie coś ma moja mama. Natomiast ja mam tradycyjny wieszak, wiecie, taki rozkładany. I w każdym razie ja na tym wieszaku mam właśnie system. Wiem, co dokładnie wieszam. W innym miejscu wieszam ręczniki, w innym Miejscu wieszam szmatki kuchenne, bo mam taki wielorazowego użytku po prostu z mikrofibry, które regularnie piorę w pralce, więc wiem, gdzie one wiszą na wieszaku. W innym miejscu skarpetki, w innym miejscu bielizna Alexa, w innym miejscu moja bielizna i środek też mam podzielony, że od tyłu są rzeczy Niko, w środku moje, na przodzie Alexa. Ja wiem, teraz pewnie po prostu się pukacie po głowie i myślicie, no wariatka <laughs> po prostu wiesza w systemie po prostu swoje pranie. Ale powiem Wam, że jak ściągam to pranie, to ja po prostu wiem, po co sięgam i wiem, gdzie od razu tą rzecz odłożyć. Przez to, że też się skupiam tak porządnie właśnie na wieszaniu, to potem zdecydowanie mniej czasu spędzam na składaniu tego prania, bo mam ładnie już przygotowane skarpetki, więc tylko jedna do drugiej, no właśnie, jedną na drugą składam na pół i wiecie, wywracam jakby tą jedną część na lewą stronę i one się tak fajnie zamykają. Więc nie mam problemu potem właśnie z układaniem tego prania, tylko cak, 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 rzeczy Niko, rzeczy Alexa, rzeczy moje, bielizna do bielizny i punkt, i tyle. Więc możecie mnie uznać za wariatkę, ale tak, układam pranie, w sensie wieszam pranie w systemie na wieszaku i szczerze polecam Wam to, jeżeli to jest jakieś, wiecie, świrostwo, jest takie w ogóle słowo, jeżeli to jest jakieś wariactwo, o może tak, to okej, ale mnie to nie przeszkadza, ułatwia mi to przy okazji właśnie późniejsze ściąganie, wsadzanie do szafy, układanie, porządkowanie. Okej, pytanie numer 5, to raczej nie pytanie, tylko tutaj mamy wymienić dwóch ulubieńców domu. I też się nad tym pytaniem trochę zastanawiałam i powiem Wam, że aktualnie mam tylko jednego ulubieńca właśnie domu i to jest mój odkurzacz. I ja kiedyś pokazywałam go Wam tak po prostu we vlogu, pokazywałam, jak odkurzam i jedna z Was mnie zapytała, czy widzę różnicę między Dysonem a innym takim odkurzaczem właśnie bezprzewodowym. Ja odpowiedziałam, że ciężko mi jest jakkolwiek ten odkurzacz porównać do innego, z tego względu, że nie miałam innego bezprzewodowego właśnie odkurzacza. Ja jestem z Dysona, mimo jego naprawdę sporej ceny, bardzo zadowolona. To już jest drugi odkurzacz tej marki, który mam. Wcześniej na moim poprzednim mieszkaniu, jeżeli mnie śledzicie od dłuższego czasu, to wiecie, też miałam Dysona, to jest właśnie model, który kupiliśmy półtora roku temu, tak mniej więcej, z Aleksem i nam się sprawdza świetnie. To nie jest żaden najnowszy model, to jest... Właśnie nie pamiętam, tu chyba nie ma, a tu od spodu, czekajcie. To jest model... No właśnie, gdzie tu jest informacja, co to jest za model? Wydaje mi się, że CV, C6, chyba C6, ale wersja Slim, że on ma tą długą rurę, taką rzeczywiście wąziutką. Natomiast tutaj jest pełno informacji, teraz mi szybko, ciężko jest mi szybko znaleźć informacje o modelu.
Więc podlinkuję Wam może, jeżeli on jest jeszcze dostępny po prostu pod spodem, jeżeli byłybyście zainteresowane. Dlatego lubię nim prasować, no właśnie, prasować odkurzaczem. Tylko u mnie takie rzeczy się w domu dzieją. Dlaczego nie lubię nim odkurzać? Dlatego, że on jest lekki. Ta sama tutaj głowica jest naprawdę lekka, więc ja jedną ręką jadę po prostu po wszystkich kątach. Poza tym właśnie tu nie ma żadnej filozofii, jest tylko jeden przycisk, o, który trzeba wciskać, jeżeli chcecie, żeby właśnie tutaj odkurzacz Wam zasysał wszystko. I tu jest tylko jeszcze taki dzyndzel, który trzeba po prostu w dół pociągnąć, wtedy się otwiera tutaj ta klapka i go po prostu odczyszczacie. Końcówki się wymienia niesamowicie szybko, tutaj po prostu wciskacie ten przycisk, o, widzicie, i możecie sobie pozostałe dwie końcówki, które są dołączone do niego, po prostu wpiąć. Jest długa rura po prostu z normalną szczotką i jest taka króciutka rurka. Ona też ma taką przesuwaną szczotkę, że możecie używać jakby głowicy takiej szerokiej, coś ala to, tylko że po prostu szeroka. I na końcu jeszcze ma taki materiał chwytający ewentualnie właśnie jakieś drobiny. A jak przesuniecie ten guzik, to jest właśnie dodatkowa taka jakby szczotka wysuwana. Więc ja go lubię za komfort pracy, za lekkość. Bardzo dużo się tutaj zbiera w nim kurzu. Ja na potrzeby filmu wyczyściłam go, ale tak naprawdę mogłabym go spokojnie jeszcze długo, długo użyć i on ma cały czas, mam wrażenie, taką samą siłę ssącą. Nie zawsze sobie radzi z wszystkimi powierzchniami, na przykład z panelami czy kafelkami nie ma problemu. Czasami ma większy problem z dywanem, więc ja sobie tutaj tylko zmieniam moc na silniejszą i wtedy jest lepiej. Natomiast tak nie mogę się do niego doczepić, ale czy warto go kupić za taką cenę, no to zależy też, czego oczekujecie, ile chcecie pieniążków przeznaczyć. Ja tego mojego pomocnika bardzo lubię i tak, ja jestem z niego zadowolona mimo jego właśnie bardzo dużej ceny. I wydaje mi się, że to jest rzeczywiście mój ulubieniec, jeśli chodzi tutaj o gospodarstwo domowe. Chciałabym też w przyszłości zainwestować w myjkę Kärcher, słyszałam różne wersje, która myje po prostu okna, to znaczy nie myje sama za nas, <laughs> tylko my musimy sobie tą myjką umyć okna, ale jest to zdecydowanie, myślę, szybsze, więc przypuszczam, że jeżeli będzie to urządzenie świetnie się sprawdzać, to będzie mój drugi ulubieniec, właśnie taki domowy. Pytanie numer 6. Mieszkanie czy dom? Powiem Wam, że ja cały czas myślę o mieszkaniu, z tego względu, że przy domu jest naprawdę sporo roboty. Trzeba zdecydowanie bardziej taki dom pielęgnować, dbać, jeżeli macie ogródek, to właśnie o ogródek. Więc ja chyba skłaniałabym się bardziej przy mieszkaniu, ale w mieszkaniu, które by miało balkon, bo mój balkon, <laughs> ja mam balkon, tylko że on jest tak mikroskopijny, że wyłożę na niego tylko jedno krzesło i tyle, jedna osoba może sobie usiąść, więc ja tego nie traktuję jako taki typowy balkon.
bo jest zdecydowanie za mały, więc ja bym się skłaniała ku mieszkaniu. Numer 7. Kto prowadzi budżet domowy? Ostatnio nagrywałam Wam filmik o oszczędzaniu, też jak przestałam kupować niepotrzebne rzeczy, więc mogę śmiało powiedzieć, że ja zarządzam naszym budżetem domowym. Aleks, jasne, wielokrotnie jakby ze mną przegląda różne paragony, zastanawiamy się, na co poszły nasze pieniądze i tak dalej, przeliczamy. On jest też od takich bardziej spraw bankowych. Ostatnio ogarnął bardzo fajną aplikację i w ogóle to jest raczej bank, tak mi się wydaje, gdzie możecie bez jakiejś prowizji po prostu płacić za granicą kartą, którą dostajecie do tego konta i opłaca się to bardziej niż wymiana pieniędzy na przykład w kantorze, czy przelewanie sobie pieniędzy przez tradycyjny bank. Więc on siedzi w takich sprawach bankowych, natomiast ja zarządzam budżetem. Numer 8. Pedantka czy bałaganiarz? Nie wiem, co myślicie o mnie oglądając moje vlogi, ale ja zdecydowanie uważam, że jestem pedantką. Może nie jakąś szaloną, chociaż czasami mam takie zagrywki, że lubię jak coś właśnie stoi krzywo, żeby to poprawić. Ja lubię, wiecie, jak jest symetrycznie, albo przynajmniej jak już jest coś na skos, to żeby to no pasowało po prostu do reszty. Ja jestem na tym punkcie troszeczkę szalona, więc lubię mieć poukładane po swojemu i zdecydowanie wyleczyłam się z bałaganiarstwa. Może kiedyś byłam, nie wiem, musiałabym moich rodziców zapytać, natomiast teraz zdecydowanie jestem pedantką. Nie jakąś szaloną, nie musi być po prostu sterylnie, ale lubię jak jest czysto. Numer 9. Jak wyglądałby Twój wymarzony dom? Powiem Wam, że to, co mam teraz, zdecydowanie już, jakby to powiedzieć, że już jestem zdecydowanie z tego zadowolona, co mam. Natomiast gdybym miała jeszcze balkon i gdybym mogła dopieścić takie szczegóły bardziej, jakby to powiedzieć, remontowe, bo jest trochę tutaj niedoróbek, szczególnie na przykład jeśli chodzi o panele. Nie wiem, kto tutaj u nas w domu kładł panele, ale czasami na vlogach możecie zobaczyć, że panele się od siebie rozsuwają, więc są po prostu źle położone, więc są takie właśnie remontowe drobnostki, które ja bym wolała poprawić. I przypuszczam, że na tym mieszkaniu też bardzo, bardzo długo nie zostaniemy. To jest nasze mieszkanie, które wynajmujemy, więc też nie mamy potrzeby robić nie wiadomo jak dużych remontów. Szczególnie właśnie, że myślimy o zmianie na coś innego, więc nie przejmuję się tym, ale to, co już tutaj mam, bardzo mi się podoba. Chciałabym ten styl przenieść do nowego mieszkania. Może jeszcze więcej kwiatów, bo uwielbiam kwiaty, właśnie wszelkiego rodzaju rośliny. I co? I może jeszcze trochę więcej takich drewnianych akcentów, takich naturalnych. W ogóle dajcie znać, jak Wam się podoba moja nowa półka za mną. Pokazywałam Wam też we vlogu. Więc tak, nie mam jakichś tam konkretnych marzeń czy planów, jeśli chodzi o mieszkanie czy o dom. Z tego względu, że ja już jestem zadowolona z tego, co mam.
I co? I ostatnie pytanie, numer 10. Tradycja wyniesiona z domu, którą praktykujesz do dziś. I nad tym pytaniem się też bardzo długo zastanawiałam i powiem Wam, że mam wrażenie, że przynajmniej w moim przypadku jest tak, że dzieciństwo mnie tak ukształtowało, że ja po prostu taka jestem, a nie inna, jeśli chodzi chociażby właśnie o obowiązki domowe. Więc ja nie mam żadnej tradycji, którą wyniosłam właśnie z domu rodzinnego, jeśli chodzi o bycie perfekcyjną panią domu, co teraz wykorzystuję, więc ciężko mi się do tego ustosunkować. Pewnie coś by się tam znalazło, jakbym się naprawdę bardzo mocno nad tym zastanowiła, co wyniosłam z mojego domu, żeby być perfekcyjną panią domu. Nie wiem, musiałabym ten temat porządnie przemyśleć, natomiast na chwilę obecną mam takie wrażenie, że wszystko właśnie w dzieciństwie, co mi pokazali rodzice, właśnie przeniosło się na to, jakim teraz jestem człowiekiem, że chociażby właśnie nie jestem bałaganiarzem, bo rodzice bardzo o to dbali, żebym miała porządek w pokoju, żebym właśnie nie śmieciła, nie brudziła, więc tak mi się wydaje, że tak to u mnie teraz właśnie wygląda. I to już tyle, wszystkie 10 pytań. Przyleciało, mam wrażenie, dosyć szybko. Mam wrażenie też, że się troszkę rozgadałam, więc wybaczcie. Mam nadzieję, że nie przynudziłam. Jeżeli macie ochotę, odpowiedzcie również w komentarzach na któreś z pytań. Jestem ciekawa, jak u Was wygląda bycie perfekcyjną panią w domu. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuki do góry, będzie mi oczywiście bardzo, bardzo, bardzo miło. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was, ściskam bardzo gorąco. Trzymajcie się, buziaki, pa pa!